Witajcie, ekipa. <clears throat> Tutaj zaczynamy serię Altcoins na życzenie. Będziemy sprawdzać wasze tipy, dla których znajdziecie poparcie na Twitterze i przeprowadzimy krótką analizę fal Elliota. Nie to, czy pójdzie na moon, czy pójdzie na dołek, tylko żeby poznać główne zasady, jak można łatwo i szybko w przeciągu godziny, 2 godzin zobaczyć, czy jakieś aktywo ma w ogóle sens inwestycji i w jakiej pozycji znajduje się na wykresie. Tak więc pierwszym jest GSWIFT USDT Spot Bybit. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Nie jestem fanem krypto w sensie hodlerskim, ale bardziej tradingowym. I co jeszcze muszę dodać, nie będzie tutaj żadnych propozycji do inwestycji ani nic, tylko czysta po prostu analiza techniczna, która pozwoli Wam się nauczyć rozpoznawać obecną sytuację na rynku. Mamy wykres jednodniowy, tak? Ja już tu przygotowałem, tak jak obiecałem, odpowiednią analizę. Operowałem bardziej na osi 4-godzinnej i możemy teraz przejść do samego początku. Jeszcze wróćmy tutaj do dniówki. Ogólnie jest tak, z mojego takiego doświadczenia ruchów na wykresie, najważniejsze jest dla mnie to, czy ogólnie jakiekolwiek aktywo ma wykres właśnie podobny do tego. To jest w miarę dobry wykres analityczny. Dlaczego? <clears throat> Ponieważ pierwsze, to aktywo, nieważne czym to jest, to na drugą półkę zrzucamy. To jest wykres, który najdłuższy znalazłem. Porusza się w ruchu wzrostowym. Nie wygląda na przykład tak, że mamy wykres, który zaczął swoją podróż od najwyższego poziomu, kieruje się ku dołkowi. Jeżeli takie wykresy widzicie, to pamiętajcie jedno, że Jest pewien sposób obliczenia, gdzie znajduje się to minimum, ale hipotetycznie jest to nieograniczone, tak? Ten spadek jest w zasadzie negatywny, tak? Cały czas. Dopóki nie wygeneruje co najmniej 60% wzrostu, czyli w tym wypadku na przykład takie aktywo, żeby było godne zainteresowania, musiałoby 61%, 62% wybić. Wtedy jest tendencja do przełamania spadków, tak? A dopóki to jest cały czas trend spadkowy, nie możemy o tym myśleć, że to w ogóle kiedykolwiek wzrośnie. Inną sytuacją jest taką, że jak wiemy, procenty są tym większe, im niższa cena. To jest bardzo logiczne, tak? Bo jeżeli chcemy z 1 dolara zrobić 1%, to będzie 1 cent, tak? Ale jeżeli chcemy z 10 dolarów zrobić 1%, tak, to już cena musi 10 centów wzrosnąć. Jeżeli mamy coś za milion dolarów, to cena, żeby zrobiła nam na wykresie 1%, musimy zrobić ile? 10 tysięcy dolców, tak? Czy 100 tysięcy? 10 tysięcy. 1%. A więc wracamy do analizy tego coina. Tą pierwszą świecę możemy sobie w zasadzie pominąć, taką świecę, jak to mówię, ejakulacyjną. Dobre jest, że ona wróciła po prostu praktycznie do podstawy, tak? Czyli to było takie hura i pozamiatane, tak? I zacznijmy od początku. Mamy nieraz jest tak, że po prostu możemy sobie odpuścić jakby knoty na niektórych wykresach, tak? To moglibyśmy zrobić sobie nawet na 4-godzinówce, ja to robię na dniowym, ale na 4-godzinówce moglibyśmy nawet pobawić się w coś takiego, tak? Zaletą pierwsze, co daje nam, że ta pierwsza fala nie została przerwana, tak? Przez korektę, czyli jest ok.
Mamy naszą bazową pierwszą falę, ok? Jedynka jest najdłuższa, piątka jest najkrótsza, jedynka wzrostowa, korekta ABC i zaczynamy kolejny wzrost. Mamy korektę, która sięgnęła w tym wypadku 80%. Taka tendencja dla rynku krypto. I zaczynamy od naszej pierwszej podfali, tak? To jest nasza główna fala, to jest nasza podfala. Pierwsza korekta pędząca. Fala numer 3, tak? Ponownie korekta, to co koledze na Twitterze wspominałem. Te 60% nie zostało osiągnięte, czyli możemy dywagować o kolejnych wzrostach. Tu mamy taki trójkąt, też korektę pędzącą w formie trójkąta po fali trzeciej. Fala czwarta kończy się na końcu trójkąta. I tutaj w miarę taki monolityczny ruch fali piątej. Czyli nasza podfala zaczyna się w tym momencie. Tak? To jest nasza cała pierwsza fala, druga, trzecia. <clears throat> Co możecie sobie ustalić? Trzecia fala przeważnie powinna mniej więcej pokrywać się z długością wzrostu, tak? Czyli to całe, taka korekta mniej więcej powinna odpowiadać do, to jest akurat, wychodzi praktycznie 0,6 idealne, ale możemy przewidzieć, że to jest trójka, powinna mniej więcej swoją długością wzrostu zrobić taką samą korektę. No jak przeważnie się dzieje na Bitcoinie, jest to bardzo częste, tak? Ale wróćmy do tego. Pierwsza fala, korekta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Po tym mamy korektę złożoną ABC, tak? Czyli flat, flat, impuls, typowe ABC.
I tu mieliśmy też ogólnie, żeby, tak jak w tym przypadku, jeżeli to była pierwsza fala główna, to jest nasza podfala trzecia, czyli trzecia fala główna składająca się z pięciu podfal. I to, co mu wyjaśniałem koledze, korekta 61%. Jeżeli tutaj mamy taki graniczny ten, jeżeli możecie sobie popatrzeć na wykres i jeżeli mam naszą falę piątą, tą tutaj, tak, zaznaczę ją na bardzo zielono, ok? Jeżeli ta korekta nie zejdzie poniżej tej piątej fali, tak, czyli korekta odbywa się w ramach ostatniej podfali większej fali, czyli odbywa się w obrębie, tak jak w tym przypadku, w obrębie fali piątej, która jest podfalą fali trzeciej, tak? Możecie się spodziewać kolejnego wzrostu. I w tym wypadku tak to nastąpiło, że pojawił się kolejny impuls wzrostowy i to jest nasza piąta fala dużego wzrostu, czyli mamy pierwszą, tu powinna być, nie napisałem, ale już dopisujemy. Gdzie to są objaśnienia? Tu jest nasza dwójka, tak? Jedynka, dwójka, trójka, nasza czwórka i piątka. I to jest nasza Hyper Super 1. Nie wiem, jak ja to oznaczałem tam. Jedynka powinna być oznaczona 1 bardzo ciemnym kolorem. Ok? I co w takiej sytuacji? Mamy 1, 2, 3, 4 i ta piątka uznawana jest w takiej sytuacji za fail, czyli ona powinna sobie wybić, momencik, to się zgubiłem. Normalnie powinna wybić w proporcjach dużo więcej, ale ona po prostu zawiodła, tak? Jest 3, 5. Po czym możemy rozpoznać, że ona zawodzi. Ona zawodzi z tego powodu, że mamy tutaj tą naszą linię jakby fali trzeciej, tak?
I teraz widzimy, jeżeli ta piąta fala, korekta schodzi poniżej tej piątki, wiemy już, że jest moment krytyczny, gdzie ten rynek już przechodzi w bear market, tak? I zobaczmy sobie tutaj na tym ekranie. Widzicie, tu utrzymało 60%, był impuls spadkowy, korekta i dużo ludzi, mogę się założyć, już rozważało tutaj pseudoimpuls, który okazał się po prostu, tutaj mamy A, B, tutaj mamy O, możemy sobie zobaczyć. Była korekta, tak, wyłączmy sobie to i tutaj mamy impuls i dużo ludzi mogło się nastawić, tak powinno być, tak, tu była 3, tu była 4, 5, fala. Ok, jedynka z głęboką korektą, trójka, czwórka, piątka. Dużo ludzi mogło pomyśleć, o dobra, będzie bull run, nie? Ale co się stało? Dokładnie ta sama sytuacja, o której mówiłem wcześniej. Te 38% dozwolonej korekty, tak, nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, zostało przełamane i fala naszła nam na falę pierwszą. Więc od razu możemy stwierdzić, że nie jest to tak, jak powinno, chociaż tu mogłaby być kolejna fala, druga, jednak ona się porusza też. Mamy zygzak, zygzak, tak? Czy nawet impuls, nie, tu musi być zygzak. I widzimy, że ona kończy poniżej, kończy w ramach tej fali pierwszej. I tu pojawiają się formacje korekt, o których kiedyś Wam opowiem. Więc mimo wszystko piąta fala, przełamanie tego spadku, zejście poniżej fali trzeciej praktycznie w tym wypadku rozpoczyna trend spadkowy, tak?
I co następuje? Jeżeli mamy pierwszą falę, musimy się spodziewać, tak, zawsze minimalnych spadków, tak jak mówiłem, 60%. Ok? Czyli to jest, ten poziom nie powinien być przekroczony. Jeżeli to taka hipotetycznie tendencyjna jedynka, bo powinna być trójka, powinna się zacząć w tym momencie. Ok? I tutaj też ludzie zostali nabrani na wzrosty, a to była tylko korekta z pewnego ruchu, tak? I w tym wypadku mamy tutaj do czynienia, przełączmy sobie to na oś jednodniową. Podobna sytuacja jak na każdym aktywie w kryptowalutach. Moment, tą trójkę chciałem przesunąć. Mamy impuls, korektę ABC, kolejny impuls, korektę ABC, tak? I kolejny impuls. Czyli jakby to ładnie sobie narysować, tu jest nasz impuls numer 2 i tu jest nasz impuls numer 3, tak? W spadku. I nasz spadek zaczyna się od tego momentu. Damy to na czerwono, taką grubą krechę. I od tego momentu mamy takie fajne strzałki gdzieś tu były. No mniejsza z tym. Tu mamy bear market, tak? Po zanegowaniu tego tym bardziej. I mamy 1, 2, 3, 4, 5. Tak? Mamy pierwszą falę w spadku. Mamy korektę ABC. Dobrze? I mamy pierwszy impuls, korektę. I to, co tutaj widzimy, to jest dokładnie ta sama sytuacja, co wam mówiłem na Bitcoinie. Że <clears throat> tu jakby rozpoczyna się, jakby to wam powiedzieć, wytłumaczyć ładnie. Mamy zygzaka. W tym momencie mamy hipotetyczny impuls, ale to powinien być zygzak. To powinna być fala A, to powinna być fala B, tak? I kolejny impuls należy do zygzaka.
Dajmy sobie na to. To jest pierwsza część naszej korekty. I ją oznaczamy sobie jako A, B, C. Tak? I to jest nasze duże A. Potem mamy korektę B. I dalej zaczynamy ruch. Ten impuls trochę nie pasuje mi tutaj. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, tu może być jeszcze inaczej. Tu moglibyśmy zrobić coś takiego, że przedłużyć naszą sobie tą korektę, to wymazać i że to będzie po prostu nasza jedynka. 1, 2, 3, 4, 5, tak? To są podfale, tak samo jak we wzroście, jak mieliśmy tutaj. To są nasze podfale w spadku, tak? I w tym momencie byśmy mieli tak, albo naszą pierwszą falę w spadku, falę drugą, lub to by było nasze A. Ok. A to powinno być nasze B. I idziemy dalej. I na końcu, jak wygląda nasza korekta? Korekta powinna wyglądać ABC tak. Przeważnie to jest zigzag. Musi być, nie może być impulsu w fali B. A tu powinien być normalnie, tendencyjnie albo impuls, albo zigzag. Jak będzie odpowiednia ilość polubień i oglądalności i kanał będzie się podobał, to wyjaśnię Wam te różnice. A tu może być tylko i wyłącznie impuls. Ok. Czyli ta fala może być tylko impulsem, ta fala może być mieszana, ta fala może być tylko zygzakiem, a tu powinien być tylko impuls. I w tym wypadku mamy na dzień dobry naszą A, B, C, A, B, C, A, B, C. I czyli mamy sytuację, że Tu mamy A, B, C, A, B, C, A, B, C, A, B, C, A, B, C. Więc to byłby nasz terminal pattern. Z czym to się je? Mamy dwie możliwości w tej wypadku, tak? Albo to jest ten terminal pattern, który głównie powinien, on bazuje na tym, że porusza się powiedzmy w takiej formacji, że mamy taki trend spadkowy, gdzie trójka zawsze nie może być najkrótszą falą, tak? I tu mamy taką sytuację, lub możemy operować w drugiej możliwości, że jest to formacja typu zigzag. A, fala A, która jest impulsem, B, zigzag korektą i tutaj czy będziemy mieli impuls? 1, 2, 3 nie ma. Czyli zostajemy w fali, w tej formacji. Czyli to wszystko do tego momentu to jest nasza fala A. I czego można się teraz spodziewać po tej fali A? Po tej fali A, jeżeli to jest, zakładamy, że to jest ruch impulsowy, no bo ta formacja jest impulsem, tak? Ta formacja jest impulsem. Moglibyśmy się spodziewać z założeń teorii fal Elliota maksymalnego ruchu do tego momentu. Po czym ten ruch powinien odbyć z powrotem swoją drogę na niższe poziomy, wybić ten dołek lub po prostu zawieść. To jest dość często spotykane. Czyli mimo, że tu mamy początkowy impuls, ok, tu zaczyna się impuls. 1, 2, 3. Dlaczego zaczyna się impuls? Ponieważ mamy taką sytuację, że ten ruch 1, 2, 3, 4, 5, tak, wewnętrzny 1, 2, 3, 4, 5, on póki co w tych podfalach, widzicie, nie skorekcił. To jest impulsowy ruch. To jest fala pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia i ta korekta na chwilę obecną Podobnie. Zobaczcie, jak to się ładnie wszystko pokrywa. Jeszcze nie dotarła do naszego maksimum. I to akurat w tym momencie tak samo jest korekta fali trzeciej. A więc możemy sobie założyć, że w tym rejonie prawdopodobieństwo naszego ruchu w tym kierunku jest bardzo duże, tak? Ale istnieje też możliwość, że nasza piąta fala często zawodzi, czyli nie wybija tego szczytu i z formacji, którą mamy na dniówce, powiedzmy, o, akurat tutaj się dużo pogmatwało, mamy nasz terminal, czyli taki ending, leading, diagonal. To jest nasz impuls cały, jest to fala A, to jest fala B. Więc musimy, nasze prawdopodobieństwo, że na wzrosty jest bardzo znikome, choć tutaj, jak widzimy, jest pewna możliwość, że te wzrosty mogą być 200%, tak? Ale nie powinniśmy w tym momencie po samej fali A, wiadomo, jeżeli mamy falę, to jest impuls, jeżeli mamy falę A, musimy mieć falę B i będzie fala C. Fala C wychodzi głębiej lub płyciej, tak? I teraz jakie mamy możliwości? Możliwości mamy następujące, że w tym wypadku, jeżeli była fala A, ta czerwona, to my musimy mieć korektę do góry, tak? I ta korekta do góry podobnie może wystąpić w kilku wariantach. Może być taka nawet, a może być na przykład taka, nie? I poruszamy się w obrębie na razie w tej fali pierwszej, która może być zygzakiem albo impulsem. Więc na tym etapie póki co rysuje się nam impuls, ale może być też zygzak. <clears throat> Więc musimy założyć, że dalej jest to nasza fala A. Nasza fala A, nasza fala B, która z korekci, tak?
I przykładowo to byłby zasięg naszej fali C, po której powinniśmy spodziewać się w tym wypadku impulsowego ruchu w dół. Powiedzmy, dobra, tak kulawo narysowałem, ale który nie musi wybijać tego dołka, ale trzeba mieć na uwadze, że po tej pierwszej fali korekta z tego całego wzrostu może wynieść 99%. Nie wiem. I to chyba byłoby na tyle. Taki wrzucę na Twittera ten obrazek i czekam na opinię. Mam nadzieję, że kolega uzyskał odpowiednią odpowiedź o możliwościach ruchów na danym rynku i zapraszam do uczestnictwa w debacie i podsyłania nowych coinów, które moglibyśmy w ten sposób przeanalizować. I po tym, bez względu na to, jakie są informacje na rynku, zobaczcie, ja nie używam ani żadnego indykatora, nie używam, używam tylko Fibonacci, tak? Można po samym czasie trwania takiej korekty, po Fibonacci, zależnościach, po tych falach, można przewidzieć, jakie będą maksymalne i minimalne ruchy na każdym aktywie. I do tego Was zachęcam, żeby to studiować przy pomocy mojego kanału i jestem do Waszej dyspozycji. Dziękuję. Zapraszam do subskrypcji, oglądania podobnych filmów. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.